Hej, kochani, poruszę z Wami dzisiaj ten temat, bo ja jak zaczynam widzieć pewne komentarze w internecie, to mi się słabo robi, szczerze mówiąc, no bo rusza ten taniec z gwiazdami, są ogłoszeni uczestnicy, jednym z nich oczywiście jest Mateusz Pawłowski, czyli aktor znany chyba najbardziej z roli właśnie Kacperka w Rodzince.pl i ludzie pod filmami z nim, wywiadami i tak dalej mówią, on jest dorosły, Jezus Maria, to jeszcze dziecko, coś tam i zaczynają, wiecie, jakieś hejterskie komentarze, że on jest niemiły, mimo że go totalnie nie znają, nie poznali go nigdy w życiu i zaczynają jechać, że on jest taki, siaki, owaki, jest dzieckiem, kto go wpuścił do takiego programu i tak dalej, i tak dalej. Ja tak patrzę, myślę sobie, kurczę, ale co ten chłopak wam zrobił? No jest najbardziej znany jakby ze swojej dziecięcej roli, ale to już jest 21-letni chłopak, ludzie, on jest rok starszy ode mnie, więc no już jest dorosły. No ale wiadomo, że kojarzy nam się z tym Kacperkiem, który był, ale już nim nie jest, więc w sensie takim, że już jednak wyrósł z tego malutkiego chłopca, jest już facetem, więc no to, że też ma wygląd nie do końca taki, że nie wiem, może nie wygląda na do końca pełnoletniego, ale jest i ludzie nie muszą mu tego wypominać, no bo nie wiem. Uważam, że jest to słabe, bo że na podstawie wyglądu oni go hejtują, bo o Jezus Maria jest niby za młody, że po co on do tańca z gwiazdami i tak dalej, i tak dalej. Dajcie ludziom spełniać marzenia. Ludzie mówią, że są niemiły, taki, siaki, a skąd ty go znasz? Skąd nie poznałeś go nigdy w życiu? Jakby uczulam was na to. Ja rozumiem, że niektóre na pewno wybory w tańcu z gwiazdami czy gwiazdy mogą budzić waszą kontrowersję, ale uczulam was przede wszystkim na to, aby w kulturalny sposób wyrażać swoje zdanie. Jak najbardziej macie prawo wyrażać swoje niezadowolenie, ale myślę, że bez takich negatywnych mocno komentarzy, tak konstruktywnie, myślę, że to byłoby fajnie. No nie czepianie się o wiek, który myślę, że jest fake, no bo nie jest fake. Mateusz jest pełnoletni już dawno. O wygląd, że wygląda jak dzieciak. No po co to robić? Jakby ja uważam, że Mateuszowi pójdzie nawet dobrze. Będzie z Klaudią w parze, także Klaudia powraca do Tańca z Gwiazdami. Ja się z tego powodu bardzo cieszę i uważam, że Klaudia naprawdę może go dobrze poprowadzić. Trzymam za nich mocno kciuki. Napiszcie w komentarzu, co sądzicie o takich negatywnych komentarzach dotyczących Mateusza i jego wyglądu, o tym jego roli w rodzince.pl. Napiszcie to koniecznie. Napiszcie w komentarzu również to, czy kibicujecie tej parze w Tańcu z Gwiazdami.